Czy roszczenie o pięć milionów złotych zadośćuczynienia za krzywdę moralną ma szansę powodzenia w sądzie? Chodzi tu o sprawę pozwania pewnego znanego detektywa celebryty przez jego nieślubnego syna, który domaga się takiej kwoty za szkody emocjonalne z uwagi na publiczne wypowiedzi ojca pod jego adresem. A teraz podam Wam przykłady wyroków w takich sprawach. Wyrok Sądu Rejonowego w Sanoku z dnia trzydziestego października dwudziestego roku powód wnosił o zadośćuczynienie w kwocie dwadzieścia tysięcy złotych za wyrządzenie krzywdy niematerialnej. Sąd zasądził dziesięć tysięcy złotych. W sprawie zakończonej wyrokiem Sądu Okręgowego w Warszawie z dnia siódmego lipca dwudziestego pierwszego roku powód domaga się zasądzenia od pozwanej kwoty sto pięćdziesiąt tysięcy złotych tytułem zadośćuczynienia. Sąd dał mu dwadzieścia pięć tysięcy złotych. A nieco późniejszy warszawski wyrok z dnia trzydziestego grudnia dwudziestego pierwszego roku ustalił tę kwotę na dziesięć tysięcy złotych. Zatem czy waszym zdaniem te pięć milionów złotych to dużo czy mało w tej konkretnej sprawie?